Night Power dwa tysiące dwanaście Grand Prix to e, legalne nocne wyścigi uliczne, które odbywają się w, e, wieczorem i w nocy.
Cieszymy się, że znalazła się grupa zapaleńców, którzy to wzięli pod swoje skrzydła, zorganizowali, wszystko pod kontrolą, a jednak te zawody wcześniej miały miejsce czasami, właśnie takie nocne zawody nielegalne. Teraz są legalne, więc całym sercem popieramy tę imprezę.
W tym roku robimy formułę Grand Prix, czyli zawodnicy zbierają punkty na każdej z czterech rund, które organizujemy. Pierwsza runda jest w Olsztynie, na której właśnie się znajdujemy. Później mamy przystanek w Płocku, Łomży i Gdyni. No i podczas tych czterech rund zawodnicy zbierają punkty i walczą o nagrody, a nagrodą główną jest samochód osobowy. Zawodnicy ścigają się w siedmiu kategoriach, które są podzielone na pojemności silnika i rodzaj napędu. Przyjechali z całej Polski, standardowo już odwiedzili Olsztyn i ścigają się właśnie na naszej tu ulicy w Olsztynie, chociaż na skróconym dystansie jednej ósmej mili, to jednak to wszystko dobrze przebiega, zawodnicy dopisali i jest bardzo fajna zabawa. Mamy bardzo bogaty park maszyn i miasteczko wyścigów, czyli no widzimy, możemy spotkać samochody, których na co dzień nie widać, od samochodów pomalowanych ręcznie w arcydzieła, poprzez samochody, które, których moc przekracza tysiąc koni mechanicznych. Mamy samochody, które są przystosowane do driftu, gościmy profesjonalne teamy wyścigowe.
Dzisiaj mamy premierę tego samochodu, on jeszcze nie jeździł. Jeździł w swoim poprzednim wcieleniu jako G M C Typhoon, który był chyba w miarę dobrze znanym samochodem. Z Typhoona mamy przód. Jest, teraz jest to Camaro S S, sześćdziesiąty ósmy rocznik, jedno z najpiękniejszych Camar, jakie chyba w ogóle zostały wyprodukowane. Osiągi w poprzednim wcieleniu to było ponad tysiąc koni i osiem osiem na ćwierć mili. A teraz zobaczymy, no buda jest niższa, jest tutaj zupełnie inna konstrukcja intercoolerów, w związku z tym no liczę, że będzie co najmniej tak dobrze, a może lepiej.
Jest to Chevrolet Corvette z siedemdziesiątego ósmego roku i został gruntownie przebudowany od A do Z. Przebudowaliśmy go pod, stricte pod wyścigi na jedną czwartą mili, e, w polskich warunkach, czyli bez torów, bez dobrej przyczepności. Dlaczego stricte pod to? Dlatego, że trzeba było przerobić auto tak, żeby jechało po śliskim, czyli założyliśmy napęd na cztery koła, wzmocniliśmy odpowiednio silnik i osiągnęliśmy coś, czego się nie spodziewaliśmy. Auto ma ponad tysiąc koni i na jedną czwartą mili jedzie w osiem i pół sekundy.
To jest Polonez.
I co on ma w środku, no, czym się różni od standardowego seryjnego modelu?
<laughs> Praktycznie wszystko. Z serii to lampy przednie, kierunkowskazy. Poza tym reszta jest pozmieniana. Silnik od Forda Scorpio dwa dziewięć, V sześć cylindrów w układzie widlastym. Moc w tej chwili mierzona, mierzona była na benzynie, nie? To była około dwieście czterdzieści koni mechanicznych i czterysta niutonometrów moment obrotowy przy zero przecinek osiem bara doładowanie. W tej chwili jest zasilany etanolem. Doładowanie podnieśliśmy do jeden przecinek sześć bara.
Staramy się zrobić bardzo bogaty program, żeby naprawdę każdy mógł znaleźć coś dla siebie i żeby impreza była bardzo ciekawa i atrakcyjna.
To tak naprawdę kibice, którzy są dookoła, dodają mnóstwo energii. E, I Night Power zawsze jest taką imprezą, gdzie już mnóstwo rzeczy zaskakuje. Dzisiejsze wyniki były też rewelacyjne. Nikt się nie spodziewał tego, że te samochody, które były, wykręcą naprawdę takie wyniki. I to było widać, to było widać na zaskoczenie wśród kibiców, wśród tych, którzy startowali. Były emocje, co chwila się zmieniali liderzy. To było naprawdę to, do czego warto było tutaj przyjechać.
Motoryzacja, czy wyścigi samochodowe mają to do siebie, że jak ktoś już raz wpadnie, raz się zarazi, to nie wyzdrowieje z tego tak szybko. To nie jest taka choroba, która jest tak po prostu uleczalna. To się po prostu kocha i tak jest. A impreza jest zorganizowana bardzo fajnie. Dziś w, ty, dziś w tym roku było e, utrzymane super tempo tego wszystkiego, więc wiesz, cały czas coś się działo. Ci, którzy przyszli tutaj, nie nudzili się, bo cały czas były pokazy, były jazdy i o to właśnie chodzi.
To jest mój samochodzik, to jest Lexus I S F, pięciolitrowy V osiem, czterysta dwadzieścia trzy konie, pięćset pięćdziesiąt tonów. Startowałem w klasie Profi Plus i uzyskałem najlepszy czas w klasie i tym, tym, tym akcentem zdobyłem pierwsze miejsce.
Moje auto Honda Civic B szesnaście A dwa Turbo trzysta dwadzieścia osiem koni, trzysta dwadzieścia trzy niutonometry. W klasie W D Turbo wynik był dziewięć pięćdziesiąt dziewięć, w klasie Open trzecie miejsce z wynikiem dziewięć dwadzieścia dwa. Wrażenia z Olsztyna jak najbardziej pozytywne. Pierwsza taka impreza w sumie w życiu. Bardzo miłe odczucia. Płock, Łomża i Gdynia, na pewno tam będę.